Witam Was bardzo serdecznie, Marek Wysocki, Planszolandia, gry planszowe na wideo. Dzisiaj z moim pomocnikiem, z pomocnikiem, z pomocnikiem Niną.
Niną.
Oczywiście rozwiązanie konkursu e, Szklany Szlak. Tak jak mówiłem, e, do wygrania jest gra, oczywiście wiecie, w folii, nówka sztuka. E, zanim rozwiążemy konkurs, e, bardzo dziękuję wszystkim za zgłoszenia. Wpłynęło sto sześćdziesiąt jeden zgłoszeń, nie spodziewałem się aż takiej ilości. sto pięćdziesiąt dwa zgłoszenia były prawidłowe. No niestety dziewięć tych zgłoszeń, w tych zgłoszeniach zabrakło prawidłowych odpowiedzi, a jeżeli chodzi o prawidłowe odpowiedzi, to oczywiście, Ninka, poczekaj sekundkę, ja wiem, że ty długo nie możesz posiedzieć, to przede wszystkim chodziło o cztery gry Uwe Rosenberga, czyli Agricola, Le Havre, Ora et Labora i oczywiście At the Gate of the Loyang, który był w zestawieniu gier karcianych w poczekalni. No właśnie, zabrakło w odpowiedziach tej gry i gry Le Havre. No i Ninka już jest niecierpliwa. Mamy tutaj wszystkie zgłoszenia, widzicie, maszyna losująca. No i Ninka, zanim zaczniemy losować, powiedz, jaka jest twoja ulubiona gra?
Um, potwory cechy.
Potwory do szafy. I wszystko jasne, już niedługo będzie nowy geek, czyli losujemy i Ninka oczywiście odkręcamy maszynę losującą, tak żeby było widoczne. No, pomieszaj, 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 pomieszaj. No i wybierz jedną, jedną, dobra, poczekaj. O, chuchnęłaś jeszcze, dobra. Nagrodę Szklany Szlak Uwe Rosenberga wygrywa użytkownik CubeX Gość. Gratuluję temu użytkownikowi. Oczywiście skontaktuję się z nim e, przez, e, znaczy drogą mailową. E, jeżeli nie podał adresu, oczywiście poproszę o wysłanie adresu. No i słuchajcie, tyle. Pierwszy konkurs na Planszolandii w tym roku mamy rozstrzygnięty. Dziękuję mojemu pomocnikowi Ninie. No i cóż, zapraszam na kanał. Mam nadzieję, że będziecie oglądali, subskrybowali dalej i oczywiście lajkujcie, komentujcie. Marek Wysocki, Planszolandia, gry planszowe na wideo i
Nina Wysocka. Pozdrawiam te życzenia.
<laughs> pozdrawiam wszystkich. Na razie, dziękujemy. Widzisz, jak fajnie?